Dzień dobry. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu w naszej serii T P A Observer. Razem ze mną jest Aleksandra Sobocińska, senior konsultant w dziale doradztwa podatkowego w T P A Poland.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Kamil Orłowski, jestem konsultantem również w dziale podatkowym T P A i razem omówimy drugą część naszej prezentacji w temacie bieżących zagadnień, wątpliwości i problemów związanych z podatkiem u źródła.
T P A Observer. Stawiamy na dobre połączenia.
W tej części poruszymy nieco inne kwestie, które być może w praktyce spotykane są trochę rzadziej, aczkolwiek w dalszym ciągu powodują wiele trudności po stronie polskich przedsiębiorców. W drugiej części porozmawiamy o problemach związanych z ustawowym katalogiem usług niematerialnych, kwestii wykładni pojęcia dochowania należytej staranności, przykładach wątpliwości dookoła pojęcia urządzeń przemysłowych, znaczeniu formy prawnej zagranicznego kontrahenta w kontekście podatku W H T, a także o unijnym projekcie dyrektywy Faster. Jako pierwsze na tapet weźmiemy kwestie związane z usługami niematerialnymi, które w kwestii podatku u źródła od lat wiążą się z wieloma wątpliwościami po stronie polskich podmiotów, którzy występują w roli płatnika tego podatku. Oczywiście mowa tu o artykule dwadzieścia jeden ustęp pierwszy punkt dwa ustawy o C I T i jego odpowiedniku w ustawie o P I T, który zawiera katalog usług niematerialnych podlegających co do zasady opodatkowaniu podatkiem u źródła. Katalog ten zawiera takie usługi jak między innymi doradcze, prawne, księgowe, badania rynku, reklamowe, czy też udzielania gwarancji i poręczeń. Główne źródło problemów w zakresie usług niematerialnych rozbija się o użyte przez ustawodawcę w tym katalogu sformułowanie, tutaj cytuję, oraz świadczeń o podobnym charakterze. Ten zabieg ustawodawcy pozostawił pewne luzy interpretacyjne, pozwalające rozszerzać ten katalog również o usługi niematerialne, które są podobne do tych już, już w nim wymienionych. Przy czym kwestia interpretacji, które, usług, które z usług należy rozumieć jako podobne, pozostaje polem niezgody i, i wielu sporów na linii polskich przedsiębiorców i organów podatkowych, które w tym zakresie często stosują wykładnię zdecydowanie nadmiernie rozszerzającą. Wyróżniającym się w ostatnim czasie przykładem tego problemu są usługi ubezpieczeniowe, które w ocenie fiskusa Kwalifikowane są jako usługi podobne do usług udzielania gwarancji poręczeń, które są opodatkowane podatkiem W H T. Generalnie sądy administracyjne nie aprobują takiego profiskalnego podejścia organów podatkowych i konsekwentnie w ostatnich latach uchylane były kolejne interpretacje, które kwalifikowały usługi ubezpieczeniowe jako usługi podobne do gwarancji poręczeń. Obecnie problem takiej rozszerzającej wykładni jest też widoczny w kontekście usług pośrednictwa i usług agencyjnych. Przykładem pojawiających się sporów w tym zakresie są między innymi wyświetlane na prezentacji dwa wyroki. Pierwszy wyrok W S A w Gdańsku z dwudziestego marca dotyczący usług pośrednictwa, a, a także drugi N S A, wyrok N S A z piątego lipca dotyczący usług agencyjnych. W obu tych sprawach polskie spółki w celu poszerzenia zakresu swojej działalności również na inne kraje zawarły współpracę z zagranicznymi podmiotami, które pełniły rolę tak zwanych agentów. Do zadań tych agentów, ogólnie rzecz biorąc, należało wsparcie i oraz pośredniczenie przy sprzedaży produktów i usług tych spółek, a w szczególności promowanie ich ofert, uzgadnianie warunków z kli-, z klientami, a także przy-, przygotowywanie różnych spotkań i prezentacji dla potencjalnych klientów. Agenci przy tym nie byli jednak uprawnieni do realizacji tych zamówień, a także do zawierania umów w imieniu tych polskich spółek. Co istotne, wynagrodzenie agentów miało charakter prowizyjny, to znaczy było uzależnione od wyników ich sprzedaży, a nie od doboru czynności, które wykonują. Rzecz jasna, w ocenie polskich spółek usługi pośrednictwa czy agencyjne nie są usługami podobnymi do usług niematerialnych, przez co nie powinny podlegać opodatkowaniu podatkiem, podatkiem u źródła. Innego zdania był jednak dyrektor K I S i uznał, że usługi te mają cechy zbliżone do usług doradczych, badania rynku, a także reklamowych, które podlegają podatkowi u źródła, przez co również usługi agencyjne i pośrednictwa powinny temu opodatkowaniu podlegać. Ostatecznie sądy stanęły po stronie spółek, podważając podejście obrane przez fiskus i uchylając jednocześnie niekorzystne interpretacje. W wyrokach tych możemy przeczytać między innymi to, że pomimo pewnych zbliżonych cech pomiędzy usługami pośrednictwa i usługami agencyjnymi do usług doradczych, badania rynku czy reklamowych, to powiązania te nie są na tyle silne, aby móc uznać te dwie grupy usług jako podobne do siebie. Usługi pośrednictwa i agencyjne są usługami, których trzonem jest ogólnie rzecz biorąc doprowadzenie do zawarcia umowy z klientem.
Dlatego też zawarte w nich pewne podobieństwa do usług doradczych, badania rynku czy reklamowych mają wyłącznie charakter poboczny i akcesoryjny i nawet nie wszystkie muszą występować w trakcie działań prowadzonych przez tych agentów. Podsumowując, podejście prezentowane przez sądy należy uznać za słuszne i jak najbardziej wpisujące się w ugruntowaną już w tym zakresie linię orzeczniczą. Trudno jest bowiem znaleźć uzasadnienie dla przyjętej przez dyrektora K I S wykładni rozszerzającej, która kwalifikowałaby usługi pośrednictwa oraz agencyjne jako usługi niematerialne opodatkowane podatkiem u źródła.
Zgadzam się, jak widać, pomimo stosunkowo jednolitej linii orzeczniczej w tym zakresie, fiskus nadal decyduje się obierać przeciwne stanowiska, które co najgorsze są niekorzystne dla płatników podatku u źródła. Warto tutaj też podkreślić, że nieprecyzyjność określenia świadczenia o podobnym charakterze od lat wiąże się z licznymi wątpliwościami przedsiębiorców, przez co muszą oni dociekać swoich praw dopiero przed sądami administracyjnymi, a to wiąże się z dodatkowymi kosztami i wymaga więcej czasu.
Odchodząc już od kwestii usług niematerialnych, kolejnym przykładem problemów napotykanych przez płatników W H T u jest sposób rozumienia nałożonego na nich obowiązku dochowania należytej staranności. Chodzi tu o sytuacje, w których płatnicy badają prawo do zastosowania preferencji w W H T wynikających z umów o unikaniu podwójnego opodatkowania. Przypomnijmy, że preferencje, o których tutaj mowa, dotyczą prawa do zastosowania obniżonej stawki podatku W H T albo prawa do całkowitego zwolnienia z obowiązku jego poboru. Problem dotyczy tutaj tego, czy płatnicy W H T u, którzy są w posiadaniu właściwego certyfikatu rezydencji podatkowej zagranicznego kontrahenta, są dodatkowo zobowiązani do weryfikowania statusu rzeczywistego odbiorcy należności, czy też prowadzenia faktycznej działalności gospodarczej, jeśli suma wypłat dokonywanych w trakcie danego roku podatkowego nie przekroczy progu dwóch milionów złotych. Właśnie jednej z takich sytuacji dotyczył wyrok W S A w Łodzi z końcówki maja tego roku. Zgodnie z stanem faktycznym polska spółka dokonywała wypłat należności na rzecz zagranicznych kontrahentów z tytułu usług niematerialnych, które dla nich stanowiły zyski przedsiębiorstw opodatkowane w kraju rezydencji tych kontrahentów. Polska spółka chciała potwierdzić, że w przypadku nieprzekroczenia w trakcie roku progu dwóch milionów złotych będzie ona uprawniona do zastosowania preferencji w podatku W H T w postaci zwolnienia z jego poboru w oparciu o posiadany certyfikat rezydencji podatkowej Bez dodat- bez konieczności dodatkowego weryfikowania pozostałych przesłanek, o których mowa w przepisach podatkowych. Co ciekawe, jak się okazało, zdaniem fiskusa, skorzystanie z obniżonej stawki podatku W H T albo zwolnienie z jego poboru wymaga od płatników nie tylko posiadania certyfikatu rezydencji podatkowej zagranicznego kontrahenta, ale także dodatkowo zweryfikowanie, czy kontrahent ten w stosunku do tych należności jest ich rzeczywistym odbiorcą, a także czy prowadzi faktyczną działalność gospodarczą w, cel, w celach podatkowych w kraju swojej siedziby. Na szczęście dla tego płatnika W S A w Łodzi nie poparł prezentowanego przez fiskus podejścia do rozumienia dochowania należytej staranności. W uzasadnieniu wyroku czytamy, że obowiązki takie jak weryfikowanie statusu rzeczywistego odbiorcy wypłat, a także badanie, czy zagraniczny kontrahent prowadzi w kraju swojej siedziby rzeczywistą działalność dla celów podatkowych, ma zastosowanie tylko w sytuacjach, gdy suma wypłat w danym roku podatkowym przekroczy próg dwóch milionów złotych, czyli zasadniczo tylko do sytuacji zwrotu podatku W H T w ramach mechanizmu Pay and Refund, o którym wspominałaś w, w pierwszej części naszej prezentacji. W konsekwencji, jak potwierdził sąd, nie ma podstaw prawnych, aby obarczać płatnika W H T dodatkowymi obowiązkami ponad uzyskanie certyfikatu rezydencji podatkowej, jeśli suma dokonywanych przez tego płatnika wypłat w trakcie roku nie przekroczy kwoty dwóch milionów złotych. Jest to ewidentny kolejny przykład stosowania przez dyrektora K I S wykładni rozszerzającej do przepisów dotyczących podatku u źródła. Zresztą, tak jak wspominałaś, niesie to za, za sobą wiele niekorzystnych skutków dla płatników W H T, czy to w postaci nałożonych dodatkowych obowiązków formalnych, czy też dodatkowych kosztów oraz poświęconego czasu w przypadku dociekania swoich racji na drodze sądowej. Co jeszcze istotne, podobnie jak w przypadku wspomnianych wcześniej usług pośrednictwa i agencyjnych, tutaj też można stwierdzić, że ukształtowała się już w ostatnich latach ugruntowana i, i korzystna linia orzecznicza dla płatników W H T, aczkolwiek to paradoksalnie dalej nie przeszkadza fiskusowi w wydawaniu interpretacji wręcz wprost przeciwnych i, i niekorzystnych.
Odkładając na razie na bok problemy wykładni przepisów, teraz chciałabym poruszyć temat, z którym w praktyce również wiąże się wiele wątpliwości, czyli definicję pojęcia urządzenia przemysłowe.
Dla przypomnienia, użytkowanie oraz prawo do użytkowania urządzeń przemysłowych podlega w Polsce opodatkowaniu podatkiem u źródła według stawki dwadzieścia procent. Zgodnie z ukształtowaną w ostatnich latach linią orzeczniczą i interpretacyjną, pojęcie urządzenia przemysłowe należy rozumieć możliwie jak najszerzej, co jak nie trudno się domyślić, wiąże się z licznymi wątpliwościami i problemami polskich przedsiębiorców. Jeden z takich problemów został przedstawiony w wyroku N S A z dnia dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku. Sprawa dotyczyła spółki, której działalność polega na kompleksowej realizacji projektów budowlanych polegających na wznoszeniu i eksploatacji farm wiatrowych. W ramach prowadzonej działalności ta spółka wynajmowała od niemieckiego kontrahenta aluminiowe panele oraz plastikowe maty, które wykorzystywane były do ułożenia dojazdowych dróg tymczasowych na terenie farmy. Spółka uważała, że panele i maty nie stanowią urządzeń przemysłowych zarówno na gruncie polsko-niemieckiej umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania, jak i na gruncie polskich przepisów podatkowych, przez co nie musi ona pobierać podatku u źródła od należności wypłacanych z tytułu ich wynajmu. Ze stanowiskiem spółki nie zgodził się fiskus i stwierdził on, i tutaj pozwolę sobie sparafrazować jego słowa, że urządzenia przemysłowe to takie urządzenia, które są przeznaczone do wykorzystania w przemyśle i jego zastosowanie wiąże się z tą dziedziną, a przedmiotowe panele i maty zostały właśnie zastosowane w celu przemysłowym, ponieważ farmy wiatrowe należy postrzegać jako jeden z elementów przemysłu elektroenergetycznego. Początkowo spółka doczekała się korzystnego rozstrzygnięcia w sądzie pierwszej instancji, jednak ostatecznie Naczelny Sąd Administracyjny poparł stanowisko fiskusa i utrzymał w mocy negatywną dla spółki interpretację. Zdaniem N S A urządzenia przemysłowe należy rozumieć możliwie szeroko jako wszelkie urządzenia, które mogą być wykorzystywane w przemyśle. Kwalifikacja jako urządzenie przemysłowe zależy więc od cech konstrukcyjnych i użytkowych tego urządzenia, a nie od sposobu czy okoliczności, w jakich są one wykorzystywane. Ten przykład obrazuje, jak szerokiego rozumienia pojęcia urządzenia przemysłowe możemy się spodziewać zarówno po organach podatkowych, jak i sądach administracyjnych. I w praktyce oznacza to, że praktycznie każdy wynajem specjalistycznych urządzeń przemysłowych od zagranicznych kontrahentów może być obarczony podatkiem u źródła.
Wracając jeszcze na chwilę do kwestii preferencji podatku W H T, warto zwrócić szczególną uwagę, że urządzenia przemysłowe są niejednolicie rozumiane na gruncie poszczególnych umów o unikaniu podwójnego opodatkowania zawartych przez Polskę. Tak jak wspominaliśmy, umowy te zawierają preferencje, które pozwalają płatnikom po spełnieniu dodatkowego warunku uniknąć obowiązku płacenia standardowej krajowej stawki podatku. Oczywiście dodatkowym warunkiem, o którym tutaj mówię, jest posiadanie przez płatnika właściwego oraz ważnego certyfikatu rezydencji podatkowej zagranicznego kontrahenta.
Generalnie preferencje te przyjmują jedną z dwóch form. Albo prawa do zastosowania obniżonej stawki podatku W H T, albo prawa do całkowitego zwolnienia z tego opodatkowania. Jednak w przypadku użytkowania lub prawa do użytkowania urządzeń przemysłowych preferencja ta może przybrać obie wspomniane formy, zależnie od tego, która z umów o unikaniu podwójnego opodatkowania w danej sytuacji znajdzie zastosowanie. Wynika to z tego, że użytkowanie lub prawo do użytkowania urządzenia przemysłowego w zależności od poszczególnej umowy może zostać zakwalifikowane jako należności licencyjne lub jako zyski przedsiębiorstw otrzymywane przez tego zagranicznego kontrahenta. Jest to zależne od brzmienia określonej najczęściej w artykule dwunastym tych umów definicji należności licencyjnych. Większość z tych definicji zawiera w swojej treści również właśnie urządzenia przemysłowe. Dla przykładu taką sytuację mamy w umowie z Niemcami oraz z Holandią. Preferencja W H T w odniesieniu do należności licencyjnych przeważnie polega na uprawnieniu do zastosowania przez płatnika obniżonej stawki podatku, zwykle w przedziale od pięciu do piętnastu procent. Z kolei na gruncie innych umów o unikaniu podwójnego opodatkowania jest wręcz odwrotnie, ponieważ definicje należności licencyjnych w nich zawarte nie uwzględniają w swoim zakresie urządzeń przemysłowych. Dla przykładu jest tak w umowie z Francją oraz z U S A. W takich przypadkach, skoro wynagrodzenia związanego z użytkowaniem lub prawem do użytkowania urządzeń przemysłowych nie uznaje się za należność licencyjną, to w takich przypadkach należy to traktować jako zyski przedsiębiorstw, o których przeważnie mowa w artykule siódmym takich umów. Preferencja W H T w przypadku zysków przedsiębiorstw przeważnie polega na prawie do całkowitego zwolnienia z obowiązku poboru i zapłaty podatku W H T. W konsekwencji nasuwają się wnioski, że to, czy korzystający z urządzenia przemysłowego zapłaci podatek u źródła z tytułu wypłacanych zagranicznemu kontrahentowi należności, decydować może to, z jakiego kraju pochodzi ten kontrahent oraz to, jaką definicję należności licencyjnych zawiera umowa zawarta przez Polskę z krajem tego kontrahenta. Zmierzając powoli ku końcowi przygotowanych przez nas zagadnień, Przybliżymy jeszcze przykład sytuacji, w której kluczowej roli w kwestii zwolnień z podatku W H T nie odgrywają wszelakie weryfikacje czy gromadzenie odpowiednich dokumentów przez płatników, a forma prawna, pod którą działa zagraniczny podmiot otrzymujący płatności z Polski. Ta forma prawna była przedmiotem wyroku N S A z dwudziestego marca tego roku. Sprawa dotyczyła polskiej spółki zależnej, która wypłacała odsetki z tytułu pożyczki do swojego jedynego udziałowca, którym właśnie była niemiecka spółdzielnia. Zdaniem polskiej spółki, niezależnie od formy prawnej udziałowca otrzymującego należności, przysługuje jej prawo do zastosowania zwolnienia partycypacyjnego z podatku W H T, o którym mowa w artykule dwudziestym pierwszym ustęp trzecim ustawy o C I T, o ile na moment uregulowania odsetek spełnia ona wszystkie ustawowe warunki tego zwolnienia. Jednak na niekorzyść spółki z jej stanowiskiem nie zgodził się ani dyrektor K I S, ani obie instancje sądu administracyjnego. Uzasadniano to tym, że pomimo dopilnowania przez polską spółkę ustawowych warunków zastosowania zwolnienia partycypacyjnego, to jednak nie została spełniona podmiotowa przesłanka tego zwolnienia, ponieważ niemiecka spółdzielnia, której dotyczy ta sprawa, nie jest spółką, a właśnie to spółek dotyczy owe zwolnienie. Uzasadniano to tym, że niemiecka spółdzielnia nie została określona jako spółka ani w odpowiednich przepisach unijnych, ani w słowniczku do ustawy o C I T, ani także w specjalnym załączniku numer pięć do tej ustawy, w którym określono szereg zagranicznych form prawnych rozumianych jako spółki, między innymi właśnie dla celów zwolnienia partycypacyjnego z podatku W H T. Dla przykładu wspomniany załącznik numer pięć do ustawy o C I T wymienia między innymi spółdzielnie, ale prawa portugalskiego, a niestety na niekorzyść tej sprawy nie wymienia spółdzielni prawa niemieckiego. Oznacza to, że w takich sytuacjach na dalszy plan schodzą kwestie rzeczywistego właściciela należności, certyfikatów rezydencji podatkowej czy faktycznego prowadzenia działalności gospodarczej, a kluczowym jest fakt, że zarówno na gruncie prawa unijnego, jak i prawa krajowego niemiecka spółdzielnia nie została uprawniona do korzystania ze zwolnienia partycypacyjnego z W H T. Podsumowując, wynika z tego, że polskie spółki zależne, które wypłacają należności do zagranicznego podmiotu, który jest z nim bezpośrednio powiązany, a podmiot ten działa w formie prawnej niemieckiej spółdzielni, to zasadniczo mają one wyłączoną możliwość korzystania ze wspomnianego zwolnienia partycypacyjnego z podatku u źródła.
Na zakończenie chcielibyśmy przejść na grunt przepisów unijnych i opowiedzieć krótko o projekcie dyrektywy Faster, której celem jest uproszczenie i przyspieszenie procedury odzyskiwania nadpłaconego podatku u źródła z tytułu dywidend i odsetek. Jednym z głównych założeń tego projektu jest wprowadzenie we wszystkich państwach członkowskich wspólnego, unijnego, cyfrowego certyfikatu rezydencji podatkowej, który będzie miał jednolity format i jednolitą treść. Projektowane przepisy zakładają, że taki certyfikat ma zostać wydany w ciągu czternastu dni od dnia złożenia wniosku, oczywiście o ile nie wystąpią okoliczności uzasadniające opóźnienie i organ będzie posiadał wszystkie wymagane informacje. Taki certyfikat będzie ważny przez okres roku podatkowego albo przez okres roku kalendarzowego i będzie on uznawany we wszystkich państwach członkowskich, co znacząco ułatwi unikanie podwójnego opodatkowania. Dodatkowo dyrektywa Faster umożliwi państwom członkowskim wprowadzenie dwóch procedur szczególnych, czyli procedurę ulgi u źródła oraz system szybkiego zwrotu. W ramach procedury ulgi u źródła odpowiednia stawka podatku będzie stosowana już w momencie wypłaty odsetek czy dywidend, natomiast system szybkiego zwrotu zakłada, że zwrot podatku musi zostać wypłacony w ciągu sześćdziesięciu dni od dnia złożenia wniosku. Dyrektywa wprowadzi także obowiązek ustrukturyzowanego zgłaszania informacji przez pośredników finansowych, takich jak na przykład banki, i powstaną krajowe rejestry takich pośredników. Zgodnie z założeniami państwa członkowskie mają czas na implementację przepisów do końca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, natomiast przepisy zaczną obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące trzydziestego roku, z tym, że warto pamiętać, że proces legislacyjny nadal trwa i te terminy mogą ulec przesunięciu.
To już wszystko, co na dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
T P A Observer. Stawiamy na dobre połączenia.